Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Korzystając z okazji, że jestem na mojej polance sprzętowej, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć więcej na temat plecaka On My Way Triple Crown. Także zapraszam do oglądania. Plecak ten używam już w zasadzie cały rok. Przeszedłem w nim, myślę, że grubo ponad sześćset kilometrów na kilku szlakach, świętokrzyskim, M S B, teraz na Tour du Mont Blanc. I powiem szczerze, że jest to aktualnie mój ulubiony plecak na tego rodzaju przygody, ponieważ jest bardzo wygodny, jest praktycznie wodoodporny, pomijając szwy. Jest, ma wszystko to, co potrzebujesz w trakcie wędrówki, dostępem bez zdejmowania tego plecaka. Jest bardzo pakowny, szybko wysycha, bo oczywiście poci się na plecach, ale jednocześnie bardzo szybko wysycha i nie trzyma tej wilgoci. No, jest bardzo funkcjonalny i lekki. Jeśli chodzi o takie parametry techniczne główne, to bez kieszeni tych zewnętrznych czterdzieści dwa litry, waga siedemset siedemdziesiąt gramów, bez stelaża, po prostu worek z bardzo wytrzymałego i wodoodpornego materiału. Niemniej w środku zawsze warto stosować liner, taki jakąś torbę plastikową, żeby sprzęt jeszcze dodatkowo zabezpieczyć. No i teraz tak. Plecak konstrukcję ma banalną, tak? Jest duża zewnętrzna kieszeń stretchowa, w którą można zapakować naprawdę dużo przedmiotów, które, do których potrzebujemy mieć dostęp natychmiastowy. Ma po obydwu stronach kieszenie. Ja tutaj dodatkowo zamontowałem sobie taki sznurek, żeby mm, móc na przykład statyw przymocować, żeby mi nie wypadał. I dwie litrowe butelki śmiało się mieszczą do takiej kieszeni. Zobaczcie, ile tu jest jeszcze miejsca. Dodatkowo ta kieszeń jest skonstruowana w taki sposób, że tutaj jest taki trochę elastyczny materiał i jak się idzie, to można spokojnie ręką sięgnąć po tą butelkę. Wtedy tutaj ta komora nie przylega automatycznie, tak jak w innych stretchowych kieszeniach, do ściany plecaka, przez co łatwo jest butelkę wyjąć i ona jest dobrze trzymana przez plecak, ale ciężko ją potem włożyć, bo materiał po prostu ściska, no i tą butelkę tutaj ciężko wsadzić, tak? Tutaj mamy taką przerwę naturalną, w związku z tym nie ma problemu, żeby bez większej gimnastyki tą butelkę sobie po prostu wsunąć z powrotem. Można też wsadzić poncho, do, na przykład jak mamy butelkę po jedną po jednej, drugą po drugiej stronie, to spokojnie tutaj mieści nam się jeszcze poncho, nie ma problemu. Więc te boczne kieszenie to jest naprawdę genialne rozwiązanie i rzadko w którym plecaku one są w taki sposób uszyte, a to jest bardzo, bardzo wygodne i funkcjonalne. Z zewnątrz dalej mamy szerokie szelki, co jest bardzo istotne. One może nie są jakieś bardzo grube, Natomiast mają oczywiście tutaj taki meszowy materiał dla komfortu, ale przede wszystkim są szerokie, co pozwala na lepsze rozłożenie wagi i to jest bardzo wygodne. Jest rączka do przenoszenia, no i są te paski na górze, tak zwane load liftery, dzięki którym można naciągnąć i przybliżyć plecak do pleców, dzięki czemu ta waga po prostu jest lepiej rozkładana. Także to jest też bardzo fajne, że w tym plecaku jest. Mamy górny pasek, który zaciskamy tutaj z przodu i dzięki temu możemy jeszcze bardziej skompresować plecak. Tutaj ja mam przyczepiony oczywiście pasek do Peak Designa, do aparatu i mam też taki już customowy bardzo system do mocowania pokrowca na aparat. Z dwóch stron takie klipsy, w które wczepiam po prostu pokrowiec i on tu mi z przodu sobie zwisa. Mamy też pas piersiowy. On tutaj jest na takiej klamrze, która jeździ po pasku, w związku z czym możemy sobie generalnie wyregulować na całej tej długości, gdzie on będzie nam tutaj na klacie leżał. No i to, co jest super ważne, to dwie ogromne kieszenie z przodu na suwak, w których zmieścimy naprawdę sporo jedzenia czy jakichś drobnych przedmiotów. Mamy też pas biodrowy na taką klamrę, standardową dosyć zresztą. I tutaj jeszcze jest taka plastikowa nasuw, jakby nakładka, która powoduje, że ten pas, jak to się tak tutaj zaciśnie, że on się nie, nie będzie jakby samoczynnie w trakcie ruchu jakby poszerzał. I powiem szczerze, że to się sprawdza całkiem nieźle. Ten pas biodrowy, o ile jest go stosunkowo ciężko tutaj na przykład jedną ręką, jak się go ma na sobie, naciągnąć, o tyle jak już się to zrobi, to ja w ciągu takiego jednego dnia marszu poprawiam go może ze dwa razy. Na początku pierwszy raz relatywnie szybko, gdy rzeczy, które upchałem z rana do głównej komory, nabiorą tam kształtu i uformują się do pleców i wtedy często muszę ścisnąć ten pas troszeczkę. Natomiast potem może jeszcze z raz w ciągu dnia, żeby poprawić. Natomiast pas trzyma bardzo dobrze i to jest, uważam, mega zaleta, że nie trzeba go często poprawiać. No i co? Główna komora, tu się nie ma co wiele roz, rozgadywać, bo po prostu jest clips, jest to roll top i mamy czterdzieści dwa litry. W środku to, co jest fajne, to to, że jest jasno, czyli widać dokładnie zawartość. Jest tu też taka kieszonka mała, jedna, na jakieś klucze, nie wiem, dokumenty, cokolwiek. I W środku jest też taki rękaw, w którym, do którego producent standardowo dorzuca taką piankę, która jest troszeczkę sztywniejsza i ona może Wam uformować ten plecak, tak żeby on miał po prostu jakąś sztywną barierę pomiędzy zawartością a plecami. Osobiście ja go od razu wyjąłem, uważam, że nie ma potrzeby go nosić, ale jest. Jakby Wam się przydało, można używać. Bez niej plecak waży siedemset siedemdziesiąt gramów i uważam, że to jest bardzo dobra waga w stosunku do pojemności, którą dostajemy, bo czterdzieści dwa litry plus, no widzicie, tutaj spokojnie cztery litry wchodzą po boki, po bokach, a w tą stretchową kieszeń można naładować bardzo dużo, więc ten plecak realnie ma pewnie bliżej pięćdziesięciu litrów. Jest też oczywiście pętelka na dole do zamocowania kijków trekkingowych i tutaj shock cord, którym sobie je od góry zapinacie. To jest tylko z jednej strony. Mamy też wszyte takie właśnie małe oczka materiałowe, dzięki którym można sobie tutaj przepleść na przykład też gumkę, można sobie doczepić karabinek i albo sobie dorobić jeszcze tutaj właśnie na tych pętlach ten shock cord, który nam tutaj dołoży jeszcze jedną warstwę, albo kompresyjną, albo taką, w którą można wsadzić przedmioty, albo właśnie możecie, bo tutaj zobaczcie, jest też w ten sposób to zrobione po bokach, tutaj między nie, między te pętelki możecie sobie tą gumkę powsadzać i dzięki temu potem można sobie tutaj zawiesić jakiś przedmiot, który na przykład potrzebujecie, żeby w ciągu dnia wysechł, to wtedy też jest taka możliwość. No, żadnych gumek w zestawie nie ma, po prostu trzeba sobie to już pod siebie zrobić. To jest taki plecak, który zakłada, że użytkownik już jest bardziej świadomy, wie, czego potrzebuje i nie dodają, nie wciska mu producent rzeczy na siłę, które ważą dodatkowo, a ich na przykład nie będzie potrzebował, bo każdy już powinien wiedzieć, czego potrzebuje i co by chciał i ma w tym momencie możliwość, żeby sobie to zrobić. Uważam, że jest to doskonały plecak na piesze wędrówki. Myślę, że on spokojnie jest na tyle też mocny, że nada się na bushcraftowe biwaki, na każdą tak naprawdę aktywność, przy której chcecie zabrać trochę więcej sprzętu. Na pewno plusem też jest fakt, że jest to polski producent, firma On My Way, także kupując ten plecak wspieracie polskiego producenta, a nawet jeżeli nie ma to dla Was jakiegoś większego znaczenia, to i tak ten plecak jest bardzo konkurencyjny, nawet teraz przy podwyższonej cenie, myślę, w stosunku do podobnych konstrukcji z zagranicznych firm, szczególnie tych na przykład ze Stanów typu Zpacks czy Hyperlite Equipment, czy Gossamer Gear, takie firmy, które też robią podobny sprzęt, tym bardziej, że je trzeba też w ogóle sprowadzić sobie z zagranicy najczęściej. Z alternatyw możecie też zobaczyć ofertę ukraińskiego producenta firmy Lightway, Lightway. Oni też robią całkiem ciekawe rzeczy, ale naprawdę według mnie nie ma co tutaj specjalnie już tego dalej rozkminiać.
Ten Triple Crown, bo tak się nazywa ten model, powinien Wam w zupełności wystarczyć. Dla mnie osobiście on jest bardzo wygodny, ale pamiętajcie, że tego rodzaju plecak, który nie ma systemu nośnego tak naprawdę, warto mie-, kupić dopiero wtedy, kiedy waga całościowa sprzętu, który będziecie do niego pakować, no nie będzie przekraczała powiedzmy, myślę maksymalnie czternastu kilo. Tak dwunastu, czternastu. Sądzę, że to jest taki próg, od którego ten brak systemu nośnego może zacząć być upierdliwy. Natomiast tak jak ja na przykład mam sprzęt już w tej chwili dobrany, który waży łącznie z wodą, jedzeniem i tak dalej do mniej więcej jedenastu kilogramów, to to się nadaje, ten plecak się nadaje idealnie. To jest dla niego waga, myślę, taka w sam raz i wtedy tego systemu nośnego ja nie, oso-, osobiście nie potrzebuję. On się dobrze układa do pleców. Oczywiście będą Wam się te pe-, plecy pociły, natomiast jeśli będziecie mieli na sobie warstwę szybko, y, schnącą, to zarówno plecy waszej koszulki wyschną na postoju szybko, a plecak wyschnie jeszcze szybciej. Reasumując, bardzo fajny sprzęt, y, ja bardzo polecam. Materiał niesponsorowany, sam ten plecak kupiłem, nie mam, y, z tego żadnych dochodów. To są moje, e, osobiste opinie i wrażenia z użytkowania go przez już naprawdę sp-, e, długi czas. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. E, jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, a tymczasem strzałeczka i do następnego, hej!